Nic więcej nie muszę, starego nie ma.
No i wyjebane.
No nie muszę aż tak, wiesz. Ja to tam. Młody i tak nie wszystko je.
Dla mnie te święta nie istnieją na przykład w ogóle.
Wiem.
Michael chyba?
Znaczy dla mnie
Mhm.
Tak.
istnieją pod kątem takim, że pójdziemy z Radusiem, wiesz, z koszyczkiem. I co?
Ale go nie widzę. Macie swoją mapę, swój render, ścieżcie.
Ja też nie. Ale i co chciałam jeszcze? No i co, żurek robię i tyle jem z nim te śniadanko.
Ile razy jeszcze będziemy grać na tej mapie?
No i tyle. Jakiś tam upominek od zajączka dostanie, schowany na ogródku, że mu zajączek przyniósł.
Kto to bierze ten dar cały czas?
Też tam kasy nie ma, to też trzeba się uspokoić.
No i gdzie on jest? Zaraz mi na mordę wyskoczy i się zdziwię.
Jezus!
O właśnie.
Nie! Znowu tyrpane do killera. Mhm.
Kurwa, tyłem jebaniec.
No. A tak myślałam, żeby obrócić kamerę, czy nie idzie. No i już on ma uchwyt jeszcze, także blokowanie czy coś nie ma sensu w ogóle.
Ale ja nie chcę na tej mapie już grać.
No wiem, przepraszam, zaś wziąłam ten dar.
On coś szuka tam, nie wiem co on robi.
Dobrze, zdążę gena skończyć.
Ciebie chyba nie ma dalej, nie wiem.
Poczekam cię zdjąć. Później.
Nie, najpierw to odczekajcie, aż mu to minie. Bo ja nie wiem, gdzie on jest, ja go nie widzę.
Koło mnie gdzieś. Kurwa, idzie do mnie. Ja pierdolę.
Ale przynajmniej cycek nie robi.
Ganiamy się w koło palety.
Ja nie wiem...
Kurwa.
Aha. Nie wiem, czy jest
Kurwa, ale go
sens leczyć, jak...
oślepić się da, ale to strasznie coś długo wchodziło. Ej, czemu to nie schodzi? No właśnie, zeszło teraz. Aleluja.
Co? Tańcz ej, da, suko.
Został paletą. Czy killer ma jakiegoś perka, że jest krócej stonowany paletą? Czy
Tak.
Tak.
coś takiego? No to on ma. Nie da się go oślepić dopiero jak rozwala paletę.
Ale to na oślepianie nie powinno mieć wpływu. On tu gdzieś Zudiz jest, czy co?
No ale...
Koło nas jest Aga on.
Nie wiem. Tak, ale nie ma terroru, no.
Tak? No ale go nie widzę. Aha, tu, Boże!
Ale klikam środkowe kółko myszki, żeby cię zaznaczyć.
No i co z tą latarką?
Da się, tylko że jak go orzucisz paletą, to on od razu się, jakby nie jest oszołomiony, tylko od razu się podnosi i idzie dalej.
Ogólnie działa.
No to tam jest o ileś procent zmniejszone to stunowanie, ale nie...
Jezus, się przestraszyłem.
Włączyłem latarkę i on od razu przestał, kurwa, ten poszedł se dalej, tylko zaczął kopać paletę.
Mi się wydaje, że on ma już pomału zaciągi do wyłączenia się.
Myślę, że nie, bo on po prostu stoi i czeka, aż mu oślepienie minie, wiesz?
Aha, aha, dobra, fajnie. Dostanę oczywiście, nie? Kurde, a ja chcę świecić, no. Nie wiem teraz jak...
O kurwa.
A, boż.
Kurwa. Odkładam już kanister.
No ba!
My z Ejdzioszką kończymy gena.
Yeah.
Ach, tyłem. No ale no nie widzę, wiesz jak, no co mam zrobić?
A Ejdzioszka stoi pod genem i się kurwa kręci w kółko, spoko.
Co robi?
Serio, szmato.
Tak.
No bo czekasz, ja doleję, żeby skończyć gena, no nie?
Uważajcie, bo on poszedł tam w waszą stronę.
Ale...
Przy małym jest.
Tak, naokoło właśnie nie wiadomo, o co mu chodzi.
Mhm.
Poszedł w pizdu, więc może ten.
Nie wiem, o co ci chodzi.
No, spoko, zdejmuj, zdejmuj, bo go widzę.
Ten, co tam chodzi, nie?
Poszedł do gena w rogu i go skopał.
Naraz nim.
Jezu, coś z jednej
Idzie do was.
Ja DS-a mam jeszcze, więc niech się.
Wącha, nie?
Z koło małego jest.
Wiem, wiem.
Lejdzioszkę widzę.
Jezu, jaki on jest szybki, to jest po prostu niemożliwe, nie?
No, zapierdala głupi.
Dobra, już.
Mhm.
Chodź tu. No, o, tu w prawo. Idzie za tobą.
No.
Na pewno.
Boże, to chodzenie z tym kanistrem to jest porażka.
Ale jebnął Ejdę. No, proszę. Oczywiście Ejda musi iść tutaj, nie? W ogóle dźwięków jakby nie było, słuchajcie, on kopie tego gena. Poszedł za nią, całe szczęście. Ale kurwa się kręcą tu oczywiście też, nie? Boże, jak jebła tą paletą. Nawet go nie zestunowało.
Sztela daleko.
Dobra, przy tą fontannę muszę dulać. Prawda?
Jezu, gdzie on jest? Coś.
On się na nas wbija, my se kurwa gramy, spoko.
O kurwa.
No, fajnie, nie?
<laughs>
Ale czemu cię olał? Nie kurwa. To w
Co się dzieje
Nara!
ogóle co to miało być?
zaś?
Mogę wiedzieć?
No chuj.
No nie wiem, co to odjebałeś w ogóle teraz.
Co to grałem se?
No, super.
No fajnie, biedny Zudiz.
Trzeba było chociaż ustawić kurwa do latarki. A nie się skitrałeś w kącie.
No, tyłem był.
No, tego trzeba się było ustawić do latarki.
Ale...
W piwnicy jeszcze hit.
Myślałem, że on zostawi, jak będę grać, a on siebie zaczął.
No, super.
Kiedy mu się skończy to gówno?
Nie wiem, ale niech się ukręci się, bo im się pasek ładuje. O, już się nie ładuje.
Poszedł, no. Wraca.
No i dobrze, tylko bliżej.
A nie idzie tu do mnie, co gen zrobiłam?
Idzie.
Aha, okej.
No to fajnie.
No dobra. Się jebie.
Co zrobiłaś?
No nic, no z szafki mnie wyciągnął, bo oczywiście wiedział przecież, że tam jestem, nie?
Aha. On tu wróci.
Kutas. Idzie na dół.
No masz. Nie zdążę.
No to ja już leżę.
Ściągnięty dopiero.
Ciągła cię, nie?
Tak, ono, no.
No Boże, teraz dopiero to jest.
Latarka mi przerwała, nienawidzę. Ja idę do tej piwnicy.
No za daleko. No patrz, skała mi przeszkadza, nie wierzę w to.
No, do piwnicy i zaś w tej piwnicy, nie wierzę.
Zaś cię do piwnicy wsadzi? No boż.
Ostatni gen w sumie.
No przy tej fontannie jest prawie skończony. Aga, cofniesz się tu?
No. No jestem i co?
No. Dolecz mnie, bo ja już... Tumberski mnie prawie uleczył.
Tylko nie skończycie, bo ja mam DS.
Aha, no i zajebiście.
Boże. A bo ten gen jest skończony. O kurwa, on się ładuje na mnie.
Mhm. On tam chodzi?
Tak.
Ładuje ci się pasek!
Nie.
No przecież on jest cały czas tam. Aha, no zajebiście.
Aha, bo on za nią teraz pójdzie.
To dobrze.
No nie wiem, czy to dobrze jest.
Dobra. Jakiś gen na dole, nie, bo ja nie widzę żadnego.
No koło małego jest normalny do robienia i nalewany.
Pozwolił mi ją zdjąć.
No a z tego co ja widzę, to ty stoisz i grasz na gitarze.
No bo czekam, aż się skończy, tak?
Widzę jeden zwykły, drugi zwykły, a na dolanie coś zostało? Tu gdzie on kurwa jest? O Boże. Po całą bramą to jest. Gdzie się gonicie w ogóle, okej, jeszcze lepiej.
No goni mnie. Bardzo szybko. Kurde, jeszcze dobiłam do...
Nie wierzę w to. Już nie mam latarki, niestety.
Ja się patrzę na mały, jakby kogoś na kimś się wbijał. Za Agą idzie.
On ma te... Nie.
Tak, no jest za tobą przecież widzę.
Ale chodzi mi o to, czy jest nabity. Nie.
No Tumberski, zagraj mu na gitarze, żeby mnie zostawił.
Już nie mam, bo to się ładuje.
No ale to <laughs> haha. Szmatę, żeby zdjąć, to umiałeś naładowane.
Ta ona by pewnie przyszła.
Graj.
Aga, ty masz adrenalinę jak coś?
No.
Masz?
Mam.
Dobra.
Ale mam pasek.
Kurwa.
Najpierw pasek.
No to rób, bo my kończymy tu geno.
Powiedziałem mu, że macie nie gonić, poszedł.
No to super, to zaraz tu przyjdzie do tego gena.
Czekam na adrenalinę.
No tak, poszedł, to zaraz tu przyjdzie. No już tu zapierdala. A dobra, goni Ejdzie, to wyjebane mam wejdzie. Pod paletą?
Ona?
Tak.
To nie jest healthy.
Otwieram bramę tu, gdzie skończyłem gena.
Ja otwierać będę chyba drugą.
A widzi go ktoś? Dalej nad nią stoi?
Tak, gram mu.
No to graj mu jak naj...
Jezus, to jest ten grajmy.
Aha.
A ja otwieram drugą. Druga to jest tam, gdzie oni stoją.
On poszedł tam. Mhm. No nie wiem, czy tam mi się ryzykować to otwierać.
Otwierać ją, czy nie?
Otwierać.
Całkiem?
Całkiem otwierać?
Ale to jest ta przy nas, czy inna?
Nie, ta druga po prawej od tej.
No ja idę z nim.
No, to z nim?
No tak.
Ale po co z nim?
Ja otwieram.
No bo
Zudiz, uważaj.
No ja się kurwa z nim nie bawię, nara.
Graj tę piosenkę.
już mu zagrałem, dlatego Edzioszkę uratowałem. <laughs> Aha.
Ja spieprzam.
No czekajcie, bo na sobie bramę otwieram.
No ale co ona? Zrobi nam tutaj zaraz na trójkę. Graj tę piosenkę.
Nie mam już.
Nie.
Dobra, kupiłem nam mecz.
Mhm.
Ja zesrałeś. Zakurwiłam jednej tymi drzwiami, też się odbiła. I one stoją dalej. No to jak poszłam, to wszystkie z bara pocisnąłem, wszystkie tak do przodu poleciały. Ja mówię, kurwa, no mówię, tu się chyba ktoś by chciał może wejść, nie? Patrzą, kurwa, wiesz.
Ty już kurwa grasz na gitarce.
No bo to mi daje coś.
Najważniejsze, że iPhone w ręce i to jest jej życie, nie?
To ci daje coś. Świecisz mi się na całą mapę, tak ci to daje.
Okej.
I te rogi.
No to te miki najważniejsze, a na mnie się.
Aha, oślepienie jeszcze krzyczane i wszystko.
Aha. Totemy trzeba znaleźć świecone. Nie, trzeba wszystkie po prostu poniszczyć chyba.
Aha. Oscarowe, coś nemezisowe, tak? Nie, Ghostface'owe, okej.
No to super.
<gasps> Niuniek?
Na tej mapie, jak już jest mgła, to na pewno go zobaczę.
Nie, no.
Zobaczę, bo biały ryj.
Goni Adam, a nie goni, nie może ta. Czemu?
No bo jest w tym, w trybie, nie?
Na rymu zaraz biegnę.
Kurwa.
Uckany może jest. A czemu mi nie pokazuje, gdzie mogę nalewać?
Nie da się robić, oślepione.
Aha, no to super. Grali. Aha, tam mi pokazuje, do góry mam z tym iść? No ale powiem wam, że Vittorio Toscano to u mnie też ta ręka...
Mam zwykły totem, też go rozwalę. Ty masz złe ręce.
No.
Będę leżeć bez tym na raz.
Tombunia, uważaj. O, chciałam powiedzieć, że za długo, ale to gadam tak od kiedy gramy, że on ma za długo to narażenie.
On myślał, że jestem tobą, więc mnie jebnął.
Ale ja mam clown.
Co to znaczy?
Klaun masz. Wziąłem na siebie, żebyś miał chwilę ucieczki, to może ci pasek zejdzie.
No a jeszcze to jest kurwa tyle. On mnie goni.
Dobra, kurwa.
Ja już nie mam... No nie mam już ratunku, na koniec mnie jebnie.
A tu jest miska.
To już nic więcej ci nie mogę pomóc.
Dobra kurwa, nie pisz do mnie, bo nie mam czasu na twoje kurwa szmatławcu. Zajebany. Za długo to narażenie trwa o jakąś połowę.
Patrz, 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 co się robi. Ej, mnie przyciąga do niego teraz nawet jak biegnę. Spoko.
Tum, tum, czy mogę grać na haku? Bez sensu.
Dlaczego nie mogę dolewać hit?
Będziesz się znęcać nad moim kolegą gnoju.
Kawę pijaka, bo już miała zimną, niedobrą.
A Zudiz to jest kto? Ja mówię, no Tumberski z nim mieszka, to jest jego przyjaciel. Tak? Ja myślałam, że to Zuzia. <laughs> Co?
<laughs> Jest.
No, Zudiz to tak brzmi jak kobieta, mamo. Mówię, nie, mówię, bo to nie Zuzia, tylko Zudiz.
Następne.
No dobra, ale ja bym myślałam, że to Zuzia jest.
Jest.
<laughs> Ja Boże, dziecko.
Tam u góry pokazuje.
No u góry pokazuje, a tu na dole gdzieś była beczka właśnie, a... No nic, no trzeba iść przez to okno. Tam nalewać.
Akurat od razu na lewo na schody. A to już ktoś robił, no to
Ja dolewam cały czas, noszę to z dołu, wiesz?
A, no to my skończymy to.
No. Bo on słyszał, jak dzwoniłeś, nie?
Musimy się poleczyć.
Bo my akurat już się kładliśmy. On i te jego rozkminy oczywiście śmieszne.
Tumberski, chodź na górę.
No.
Ach, to nara,
Nie.
Gdzie on jest w ogóle?
wypierdalaj.
Tak a propos.
Pod nami był Ghostface. Patrzy się na nas, patrzy się na nas, za tobą.
Gdzie? Ale gdzie?
Za tobą kucaj. Wykryty, dobro.
A i tak jestem narażona już, wiesz? Musimy stąd iść, bo on wejdzie tutaj.
Lol.
Szepty przy murach słyszę, fajne.
Tak, tak, lubię tu. Mhm. Tutaj w ogóle na dole, w tym domku widać te misie i gdzie ta dziewczynka była przywiązana, co ona ją wzięła, nie?
Gdzie on jest?
Goni mnie. Idziemy do małego, mam nadzieję jeszcze, że tu jest paleta.
Wróciłem kamieniem w pizdu, ale widzę, w takim razie nie poszło.
Co on ma? Dziwne coś.
No idź! O kurde, zabije mnie.
To trwa naprawdę bardzo długo,
Ja się zaplątałam.
Gdzie wy się leczycie?
to jest chore.
Gdzie wy jesteście?
No tam gdzie wisiał, nie?
O Jezus, a ty możesz dzisiaj mówić?
O nie, ja idę do piwnicy. A w piwnicy szaro zaś kolory jakieś. O. Tak turkus się robi. Nie szary bez kolorów, tylko turkus teraz przy zejściu.
Mhm. Skazany na śmierć. No spoko.
Jeszcze gadam, że Rudy tam wyciągnął to mięso. Haha, zastanawiające, ciekawe jaki Rudy jest koloru.
Kurwa.
Bardzo kreatywne imię jego dali mu.
Wykryłem go, ale gdzie on jest? Aha.
Pasek mi się ładował bardzo, a teraz już nie.
Nie chce mi się z nim grać, jest popierdolony on.
Ale jakoś idzie to, czy nie?
Niezbyt.
Idź. Ja się w szafce wyleczę. Tam u góry skończyliśmy. A on mi idzie tu do małego już. Mhm.
No nie wiem, co on robi, patrzy się na mnie i co?
No i się nabił już.
No nabił się na mnie i mnie zostawił, nie uderzył mnie. Czemu?
No jest chory. Że stwierdził, że już jest fajnie, bo Tumberski gra na ukulele.
No to teraz mnie bara wjebał, super to zrobił.
Nie widział mnie, że gram.
Zablokował mi paletę.
Widział?
Nie, idę mu zrobić DS-a i idę umrzeć.
Zablokował mi paletę.
Jezu, przestań mecz psuć przez swoje jak zwykle hajniactwa.
I tyle było.
No chodź pod paletę z nim.
No, ale po wstaniu miałem być taki zajebiście nietykalny i dlaczego mnie jebło?
Odejdź mi proszę spod tego haka, błagam.
Mam pieczęć i podobno być takie super to.
Dziękuję. No ale pieczęć to tylko jak jest klątwa na to, to będzie.
Ale co pieczęć?
No, Tumberski powiedział, że jak będę wychodził dziadkiem, no i wstałem i jebno, mówię to spokojnie, i nawet jak mnie jebnie, to go zdejmę z haka i jebnął mnie i leżałem.
Nie no, miał z zegarkiem miał wstawać.
A pieczęć się aktywowała, bo właśnie się odświeża.
No ale zrobiłeś jakąś akcję?
No ale...
To nie wiem.
No, zacząłem go zdejmować, tak? To nie działa?
No właśnie, no to już <laughs> wtedy koniec.
No to zajebiste.
O Boże, to daj spokój.
To pieczęć do wyjebania. Nic mi to nie daje w takim razie.
No ale każdy zegarek tak działa chyba.
No to nara w takim razie powiedziałem.
Gdzie?
Żebym wiedział, to bym poczekał, zęby mnie jebnął i dopiero zaczął go zdejmować.
No.
Gdzie on poszedł?
Gdzieś w budynek, ale jest w tym. Do wykrywania, więc go nie słychać. On biega w ogóle i się go wykrywa, wiesz? To ja nie wiem, co to on ma nowe zaś umiejętności. Nie wiem, czy on tego Adama...
Dobra.
No, Adama wziął za szmatę teraz.
Adam już nie żyje, fajnie.
Jeszcze Zudiz.
On go wiesza za mną po lewej. On już tu idzie.
No ale paletę niszczy.
Czemu go widzę?
No jeszcze od Adama. Chwila.
Może mu zagram i nas zostawi.
Działało widocznie. No to raczej cię już zabije. Grasz mu?
<laughs> Głową macha, tak?
Powiedz może to special for you. A dałeś mu jeszcze latarkę?
Tak.
To już będzie grzeczny dla wszystkich.
Tak, oddałem mu latarkę też.
Nie wiem.
To ja idę też, aha.
Pokazał mi, popatrzył się na mnie i kiwał mi, żebym latarkę oddał.
Robi mi.
Boże, widzicie, takie załatwia.
Zrobiłam mu des w dupę.
No ale
<laughs> No tak trafiło się, no co? Znaczy Dead Hard. Aha, to już nie ma benzyny. No jest. Aha, już zrobiliście. Dobra.
Gdzie jeszcze jest do nalewania? O, teraz ja jestem. Uśmiercony.
Biedny Adam umiera.
No, a teraz my się bawimy.
teraz mu zagram, jak mi się odnowi.
Zrobił mi.
Nie ma już nalewanych, czy co? Bo ja nie widzę.
Nie wiem. Gdzie on jest w ogóle?
Ze mną.
Nie no, gdzieś jeszcze jest nalewany, o Boże, po drugiej stronie.
Idę mu dać kisiolek, ale może mnie wtedy... Ej! Dlaczego on przechodzi? Ty widziałeś? Nie widziałeś tego?
Przecież widziałem.
Wlazłam w niego i byłam w nim. Od kiedy to się tak z killerem robi rzeczy? Body blocking? To jest to? On patrzy, Boże, coś...
No tak, ale to się powinno aktywować po jakimś czasie dopiero, nie, że od razu.
No jak mnie w jakąś dziurę, wiesz, że nie mogę wyjść, to powinnam od razu móc przejść przez niego, nie?
Nie, właśnie nie od razu niby.
O, idę.
Pamiętajcie, że muszę bramę otwierać.
On coś chce.
Kopiesz gem?
No robi gen chyba.
Ja robię chyba ostatni nalewany.
Ja się boję, że on i tak mnie ten...
No ale i tak nam pozwolił coś porobić chociaż.
A ja miałam mieć te ganiane przez killera, nie wiem, czy ja to zrobiłam.
No ale gonicie cały czas chyba, nie?
Nie wiem, czy to jest jako gonione. Teraz jest jako gonione. Chociaż ja biegnę za nim, też głupie.
Idę ostatni raz nalać.
Każę tu gen robić.
Trzeba się słuchać.
Ale ja już kończę, nero. Ale róbcie, róbcie, zajmijcie go.
Hajna, dobra. Ale on chce co? Żeby puścić?
Pewnie ma Noeda i tak.
No, może mieć.
Zajebie nas tak czy tak.
Czasami mają. Michael bierze Ghost. Ale naprawdę ma jak Romero te.
Tak.
Jest w ogóle brama.
On na mnie się tak patrzy cały czas, ja się boję.
Koniec będzie, 3, 2, 1.
Adrenalina. Nara.
Idę bramę otwierać.
On idzie do bramy którejś.
No, ja się boję.
Do mojej.
No, tak mi się wydaje, że on nie pozwoli wejść.
Nie, Aga jest przy mojej. Ale to czekaj, bo idę otwierać.
Aha, bo ty masz... Dobra, to ja już...
Ja na takiej nie otworzę, to mi się pasek zacznie napełniać.
Mhm. Żeby ci pozwolił, nie? Do końca.
On ma szafkowane krzyczone.
Ale że co?
Że jak otworzy.
Dziewica?
No, że jak otworzy, to krzyczymy, Boże.
Otwieram.
A.
Idę otworzyć jeszcze drugą bramę tak w ogóle.
I to jest koło nas właśnie.
Gdzie jesteś?
Ja tu.
Nie, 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 ta druga brama. Tu gdzieś po tej stronie.
Nie wiem. Do łuku szukać. No tam. Na prawo bardziej, nie?
Widzę, widzę. Bo ja ich nie muszę otworzyć całkiem, bo to się liczy po prostu jako pasek postępu.
<laughs> On mi ucieka.
Nie goń go, będzie się bał.
Głupi.
Pewnie mnie zajebie teraz.
Nie. My się bawimy teraz.
Przyniosłam ci dary.
A się mnie patrzy. Ja się wracam po latarkę jeszcze, czekajcie.
No nie zabieraj mu, bo jak zobaczysz, że ukradłeś dar, to jeszcze nas nie wypuści.
To co?
Widzisz?
Ale... Się na nas czai.
Co kradniesz?
No, czemu się na niego patrzę i go nie mogę wykryć, bo nie kumam.
No, tak działa właśnie. Ja też się patrzę. Nie.
No, mówiłem.
Będziemy robić wyścig, co wy?
Aha, dobra. Tak. Ustawcie się. No ale nie tak, żeby jeden na drugim. I nie oszukuj.
Jeden na drugim właśnie. Można już iść?
Stop, nie!
Czekamy.
Czekamy na znak startu. Start.
On sama swoje zasady.
Czemu Zudiz jest biedny? Nie może tak być w tyle. Dajmy mu ten, bo go weźmie, jeszcze ukradnie.
Akurat mnie z meczu.
No bo ty jesteś najbliżej, Zudiz.
No i on mnie zabije, patrz.
Nie rób mu, nie, nie. No nie, nie.
Tak, mówiłem?
Ej, ja wróciłam. Nie, wyszłam. Boże. <laughs> Myślę, że jestem tumberskim. Co ta kamera mi tego odlatuje, jak ja zawracam.
Może dobrze, że był taki pojebany killer, w końcu zjebane zadanie zrobił.